Dwoje.
Chyba główne pytanie byłoby takie, kto kogo zainspirowało to wszystko? Kto stworzył to całe pomieszczenie?
Głównym twórcą i jedynym twórcą był pan Zgłowicki. Akuratnie nauczyciel, który wiele lat temu uczył w naszej szkole. W ubiegłym roku zmarł. W sumie tworzył tą izbę tworzył czy zbierał właśnie tutaj materiały do tej izby przez kilka lat. Przede wszystkim podczas zbiorów kontaktował się z osobami, które były tutaj w obozie w charakterze jeńców, nie tylko Polaków, ale też i miał kontakty szerokie z byłymi jeńcami wojennymi z zagranicy, z Belgii, Francji.
I z Polski, tak? Z Polski.
Z Polski tak mówiłem, tak. Z Polski przede wszystkim, tak, między innymi.
Tak? I ci ludzie jeszcze żyją.
Ojej. Już taka po prostu grupa, powiedzmy, tego społeczności, że już na pewno nikt z tych osób nie żyje, bo to są, jakby nie liczyć, ludzie, którzy gdzieś tam w wojsku byli, pojawili się w trakcie działań wojennych, no mieli po 20 lat, 39, dodać tych trochę lat, to już wątpię, żeby ktokolwiek żył z nich.
Czyli pan nie posiada wiedzy, czy ktoś na terenie Zgorzelca mógłby orientować się w tej historii.
Nie, to znaczy się, jak żył pan Zgłowicki, mówił jeszcze o dwóch, trzech świadkach, właśnie jeńcach, ale to było kilka lat temu, podejrzewam, że to już osoby były bardzo stare i schorowane.
Widzę, że pan Głowicki był bardzo zafascynowany. Widzę twórczością Mesjana, artysty, który przebywał w Stalagu 8A. Widzę, że starał się uzyskać dużo informacji na ten temat. Do kogo wysyłał te wszystkie listy? Do kogo zgłaszał się o prośbę, do kogo zgłaszał się o pomoc?
Akuratnie w tych gablotach są materiały, czyli to są takie pisma robocze, gdzie pytał przede wszystkim zbierając informacje o jeńcach, byłych jeńcach tego obozu, o ewentualnie jakieś tam dokumenty, materiały z tego obozu. No i wysyłał przede wszystkim takowe pisma do związków kombatanckich, do instytutów historycznych, wydawniczych, ale też i do międzynarodowego instytucji Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, czy też wysyłał takie pisma, słał pisma za granicę, wiedząc, że Jakaś dana osoba, właśnie osoba obcokrajowiec, był właśnie jeńcem danego obozu i po prostu w ten sposób pozyskiwał te informacje.
Czyli można powiedzieć, że był bardzo zafascynowany, tak, zależało mu na udostępnieniu tej wiedzy. Widzę, że pomieszczenie jest pełne zdjęć. Kto był autorem? Autorem skąd pozyskiwał? Właśnie z tych wszystkich listów, które informował go, gdzie można dostać takie zdjęcia, czy po prostu od tych świadków, którzy...
Tak jak mówię, że świadkowie historii, przede wszystkim więźniowie, którzy akuratnie byli, przebywali w tym obozie i oni posiadali te zasoby.
Świadkowie, tak.
Zresztą to nie są oryginalne zdjęcia, to są już akuratnie skanowane czy też robione z tych zdjęć oryginalnych. Widać tutaj ślady po prostu zniszczeń, ale mówię, to są z dokumentów odtwarzane i te dokumenty najczęściej oddawane były, te oryginalne, właścicielom. To widać na zdjęciach, tam też jakieś takie załamania po prostu, że to zdjęcie powiedzmy jest zrobione ze zdjęcia innego. No mówię, tam w 70 roku, 71, drugim, no to inna technika była pozyskiwania takich właśnie dokumentów. Dzisiaj mamy kserokopiarkę, mamy też i inne takie metody szybsze, powiedzmy, i dokładniejsze, ładniejsze, żeby rzeczy takie odtwarzać. To, co było, to akuratnie jest.
Jestem bardzo ciekawy, jak ludzie tworzyli sztukę w Stalagu. Kto był takim przewodnikiem właśnie? Wydaje mi się, że to był Oliver Messiaen.
No, przede wszystkim władze obozowe musiały coś robić z tym właśnie problemem, ponieważ ludzie niekiedy powiedzmy kilkanaście tysięcy osób stłoczonych w jednym miejscu, mężczyzn, no to taka bomba wybuchowa była. Trzeba było ich zająć czymś, czyli zezwalać między innymi. Tutaj tam, dobrze, tam na stronie widać wyraźnie, że i odbywały się mecze w piłkę nożną, że też i niektórzy tworzyli, czy po prostu odtwarzali sztuki teatralne, czy jakieś tam kabarety, że była orkiestra obozowa, no, musiano powiedzmy rozładowywać, jak to się mówi, to napięcie, żeby ewentualnie nie dochodziło do buntów wśród więźniów, nawet z punktu widzenia tego psychicznego, bo jak zajęci są, to ewentualnie nie myślą o po prostu sprzeciwianiu się władzom obozowym. Stąd i mówię, wykorzystywali to akurat jak mogli, tworząc, rzeźbiąc, malując, pisząc, czy grając muzykę, grając oczywiście, uprawiając sporty.
Dziękuję.
Proszę bardzo.